Zapraszamy na spotkanie z krasnoludkami, które uczyły się dobrych manier, poznawały sztukę kulturalnego jedzenia i zachowania się przy stole. Życzymy miłych wrażeń z podróży do bajkowego świata.
Precz! Nie wracaj! Widzieć cię nie chcę już wcale, a w tym lesie zginiesz zaraz. Z wilkiem jestem w komitywie. On poszarpie cię dotkliwie i nie będziesz piękna już. Ojcu twemu powiem krótko, że cię porwał jakiś zbój. Niech go goni, niech go szuka i do drzwi sąsiadów puka. Ja królową będę wielką, wszystko będzie teraz moje. No już, zbieraj rzeczy swoje. Kromkę chleba, trochę wody. Będziesz miała dla ochłody, by do lasu szybko dojść. No już, raz, dwa!
My jesteśmy krasnoludki, mądry ludek, choć malutki. Pracujemy, pomagamy i dobre serduszka mamy. My jesteśmy krasnoludki, mądry ludek, choć malutki. Pracujemy.
Kim jesteście, małe ludki?
Nie wiesz? My jesteśmy leśne krasnoludki. Lepiej powiedz, moja droga, co ty robisz w naszym domku? Rano jeszcze był on pusty i zamknięty na trzy spusty.
Jestem Śnieżka, domek sama otworzyłam. Nie wiedziałam, że nie można. Było ciemno, wokół las, a nadchodził właśnie czas, gdy macocha zła królowa, w mym pałacu mieszkająca, w swoje lustro uważnie spogląda. Lustro jest zaczarowane i dostrzega wszystko, na co promień słońca pada, więc pod dach chciałam się skryć, by za jego zasięgiem być.
Uciekłaś z pałacu, bo boisz się macochy? Co ona ci zrobiła?
Lustro zaczarowane powiedziało, że jestem piękniejsza niż ona i do lasu kazała mi iść. Piękne suknie pochowała.
Śnieżko, jakie smutne twoje dzieje. Łza każdemu z nas się leje. Ale nie martw się, kochanie, z nami nic ci się nie stanie. Będziesz mieszkać tutaj w domku. Zaraz zrobię ci posłanie. Bródka przyrządzi śniadanie. Olbrzym drzewa nam narąbie, by ziąb w nocy nie dokuczał. Będziemy żyli w zgodzie, myśląc, jak ukarać srodze wstrętną złą macochę twoją.
Nie wiem, jak dziękować za to. Słowa tego nie wykażą, więc odwdzięczę się wam pracą. I od jutra już zaczynam. Będę sprzątać, prać, gotować i ubranka wam cerować. Ale teraz trzeba spać, aby rano wcześnie wstać.
My jesteśmy krasnoludki, mądry ludek, choć malutki. Pracujemy, pomagamy I dobre serduszka mamy. My jesteśmy krasnoludki, mądry ludek, choć malutki. Pracujemy, pomagamy i dobre serduszka mamy.
Krasnale, czas wstać, nie można tak spać. Wasz sen już całe wieki trwa. No wstawać mi! Raz, dwa! Zjadłbym konia z kopytami i to mówię niepytany. Daj nam, Śnieżko, jeść.
Jest jedzenie, Śnieżko, kochanie, czujemy nosami, że pyszne śniadanie.
Idę jeszcze po kwiaty, stół nimi przystroję, bo jak jest czysto i ładnie, są lepsze nastroje. A wy, moi mili, do śniadania się szykujcie, umyjcie ręce i buzie, włóżcie czyste ubrania, a jak wrócę, to kaszka na ptasim mleczku zostanie podana.
Co ta Śnieżka opowiada? Jakie mycie! Nienawidzę szczotki, mydła, a w ubraniu przecież jestem. Chodzę w nim lat sto dwadzieścia i pochodzę drugie tyle, bo choć łata jest na łacie, to są całe jeszcze gacie.
Dobrze mówisz, bracie drogi, po co myć ręce i nogi? Przecież zaraz się ubrudzą. Szkoda czasu na te bzdury. Niechaj rosną nam pazury.
Wygodnie się nim je.
Śnieżka jest dziewczyną chyba, no i nie zna się na rzeczy. Nie wie, że krasnal od wieków żyje tak jak jego przodek. Praca, spanie, coś tam zjeść i spokojne życie wieść.
Oto bukiet ze stokrotek. Miejsce, gdzie rosną, pokazał mi kotek. Proszę jeść, smacznego życzę. Ale co to? Dobrze widzę? Nieumyte ręce wasze, jak brudnymi zjecie kaszę?
Co do mycia i ubrania, to tradycja nam zabrania tracić czas na takie rzeczy.
Jak wy jecie, tak nie można. Może kiedyś tak było, ale się skończyło. I dzisiaj na całym świecie obowiązują dobre maniery. Krasnoludki moje kochane, chyba nie chcecie być zacofane?
Nie chcemy!
Dobre maniery? Czy to znaczy, że trzeba się myć i stawiać kwiatki na stole, zamiast myśleć o rosole?
Przypadkiem usłyszałam to twoje pytanie. Jeśli sobie życzysz, to odpowiem na nie. Dobre maniery to to samo, co savoir-vivre albo bon ton. To wiedza o tym, jak człowiek dobrze wychowany zachowuje się w różnych sytuacjach. Krasnal to też ludek i nie może żyć jak jakiś odludek.
A przy stole też obowiązują te jakieś zasady?
Oczywiście!
Idźcie teraz do lasu, bez zbędnego hałasu. Drzewa trochę narąbcie, wody czystej nanieście, a ja wam tutaj szkołę dobrych manier zrobię. Rusałki i leśne wiewiórki was nauczą, jak zachować się przy stole. A wy siądziecie sobie w kole i poznacie już od rana, jak powinna się zachować osoba dobrze wychowana.
My jesteśmy krasnoludki, mądry ludek, choć malutki. Pracujemy, pomagamy i dobre serduszka mamy. My jesteśmy krasnoludki, mądry ludek, choć malutki. Pracujemy, pomagamy i dobre serduszka mamy. My jesteśmy krasnoludki, mądry ludek, choć malutki. Pracujemy, pomagamy i dobre
Serduszka mamy. Każdy z was niech ręce porządnie umyje, również uszy, buzię i szyję. Siadając do stołu, trzeba być czystym i mieć świeże, ładne ubranie. I to jest teraz wasze zadanie.
Dobre maniery są rusałkom znane i teraz wam wszystkim będą pokazane.
Siądźcie teraz przy stole, nie za blisko. Podczas posiłku dłonie oparte mam o blat stołu.
Nie można krzyczeć, machać rękami. Trzeba grzecznie rozmawiać, czekając na podanie potraw.
Spójrzcie, jak wygląda stół. Jest nakryty obrusem. Stoją czyste talerze. Głęboki na zupę. Mały na desery. Na tym zjecie przystawkę. A ten jest na drugie danie. Szklaneczki na napoje. Kwiaty. Świeca to dekoracja. Ale serwetki są bardzo potrzebne. Nie można o nich zapomnieć. Służą do wycierania ust, kiedy pobrudzą się jedzeniem.
Rusałko, zapomniałaś o sztućcach. Używamy sztućców do jedzenia. W lewej ręce trzymamy widelec, w prawej nóż. Łyżką jemy zupę, ale nie wolno siorbać i lipać, ani uderzać łyżką o talerz.
A to jest łyżeczka. Nią mieszamy herbatę, kiedy wsypiemy cukier. Robimy to delikatnie, nie wydając dźwięku. Łyżeczką jemy również wspaniałe desery, ciasta i zimne lody.
Teraz was nauczę, jak jeść trzeba poprawnie, czy nie mlaskać, nie mówić, kiedy pełna buzia. Trzeba włożyć kąsek mięska Nieduży, nie mały.
Przed spożywaniem posiłku, panowie, życzymy wszystkim smacznego. Jemy w ciszy, rozkoszując się smakiem serwowanych potraw. Po zjedzeniu posiłku nie dłubiemy w zębach. Kończąc jedzenie, wycieramy usta serwetką. Kładziemy sztućce na talerzu w ten sposób oraz dziękujemy za zjedzony posiłek.
Smacznego! To nie takie trudne, tylko wiedzieć trzeba. Śnieżko, chyba zapomniałaś podać chleba.
Pięknie wyglądacie, gdy tak zajadacie. Chleb weźmiecie do pracy. Nie ma już czasu, trzeba iść do lasu.
My jesteśmy krasnoludki, mądry ludek, choć malutki. Pracujemy, pomagamy i dobre maniery znamy.
Witam! Wędruję po świecie, zbieram wonne kwiecie, zioła, grzyby, a dzisiaj, kochana, mam dwie duże ryby. Może kupisz, Śnieżko?
Skąd ty znasz moje imię? Pewnie sowę spotkałaś i ona ci nagadała. Kupię ryby i zioła, na kolację przyrządzę. Poczekaj tu chwilę, idę po pieniądze.
My jesteśmy krasnoludki, mądry ludek, choć malutki. Pracujemy, pomagamy i dobre maniery znamy. My jesteśmy krasnoludki, mądry ludek, choć malutki. Pracujemy, pomagamy i dobre maniery znamy.
Smacznego.
Smacznego! Uwaga, nie jedzcie ryby! Kiedy oddzielałam mięso widelcem, zauważyłam wetkniętą wilczą jagodę.
Ja też, ja też!
Uwaga, nie jedzcie ryby! Szczęście! Zdążyłem na czas. Szukałem cię, Śnieżko, po całym świecie. Szukają cię wszyscy w królestwie. Bałem się. Widziałem złą macochę, jak trujące zioła zbierała. Później w zaroślach za staruszkę się przebierała. Sprzedała ci pewnie zatrute jedzenie, a ty go jeszcze nie zjadłaś?
Jedliśmy wszyscy, ale kulturalnie, sztućcami i...
Zobaczyliście? Ukryła w rybie. Gdybyście nie jedli kulturalnie, tak jak uczy nas savoir vivre, to byście nie zauważyli i połknęli wilczą jagodę.
Niech
Żyją dobre maniery!
A wy, moi mili, co nas oglądacie, zasady dobrego zachowania przy stole już znacie?
My jesteśmy krasnoludki, mądry ludek, choć malutki. Pracujemy, pomagamy i dobre maniery znamy. My jesteśmy krasnoludki, mądry ludek, choć malutki. Pracujemy, pomagamy i dobre maniery znamy.